Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wodjak i dzisiaj spotykamy się, żeby omówić sobie nową, czwartą już przepustkę sezonową, przepustkę Bandyty cztery do Red Dead Online. Myślę, że omówimy sobie cenę samej przepustki, fakt, czy tym razem przepustka nam się zwróci, czy nie, czyli czy dostaniemy za nią sztaby złota równe temu, co tak naprawdę za nią zapłaciliśmy początkowo, oraz ile dostaniemy poziomów i jakie nagrody na każdym poziomie, to sobie też z grubsza omówimy. Na końcu tak naprawdę myślę, że wymienimy sobie to, co jest najciekawsze w tej przepustce sezonowej, a przynajmniej to, co ja uznałem za najciekawsze. Oczywiście pokrywa się to trochę z startem nowych poziomów dla roli łowcy nagród, ale to omówimy w zupełnie innym filmiku, w zupełnie innym materiale. Także zapraszam Was teraz bardzo serdecznie do oglądania i widzimy się już za chwileczkę. Także już na wstępie gra poinformuje nas o tym, co w tej przepustce sezonowej bandyty tym razem znajdziemy. Kosztuje nas ona czterdzieści sztabek złota, z czego, co ważne, jeżeli kupimy ją do siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, rzecz jasna, otrzymamy dziesięć sztabek zwrotu w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. I dlaczego to jest ważne? Jest to ważne dlatego, że następne trzydzieści sztabek jesteśmy w stanie wyciągnąć z samej przepustki. Przynajmniej tak twierdzi Rockstar, ja tego do końca nie liczyłem, ale chociaż to bardzo ryzykowne, powiedziałbym, że ufam im. Także jeżeli to, co mówią, jest prawdą, to oczywiście dostaniemy tak naprawdę pełen zwrot, czyli całe czterdzieści sztabek. Przepustkę kupujemy rzecz jasna w sposób standardowy, czyli w naszym menu gry wchodzimy w przepustkę bandyty, w korzyści następnie w przepustkę bandyty i możemy się zapoznać z opisami poszczególnych rang. Natomiast jeżeli klikniemy przycisk Enter, czyli kup przepustkę bandyty, jak widzimy, dostaniemy opis tego, co tam się znajduje. Oczywiście nie pełen, bo tych przedmiotów jest całkiem sporo, co rangę coś tam dostajemy. A następnie również potwierdzając Enterem przepustkę bandyty możemy, wydając te nasze czterdzieści sztabek złota, kupić i tym razem, gdzie powita nas tak naprawdę w tej przepustce ekran końcowy kupna, no i screen z huskim, który jest również jedną z nagród w tej przepustce, ale o tym już za chwilę.
No więc patrząc po kolei mamy płócienną osłonę szkarłatową do broni długiej za pierwszy poziom, no i premię piętnaście procent do P D roli, czyli do punktów doświadczenia wszelakich w rolach najzwyczajniej w świecie. Następnie na randze drugiej mamy wydajne gotowanie. Naucz się, jak gotować kilka kawałków mięsa jednocześnie. Uważam, że to w gruncie rzeczy powinno być nie w przepustce, ale normalnie w grze. Następnie za trzecią rangę mamy pięćdziesiąt dolarów oraz pozę rozrywkową do portretu bandy. Za rangę czwartą szczęśliwy kapelusz. Fajnie z podkową i z kartami, śmiesznie. I za rangę piątą mamy pierwsze sztabki złota w wysokości trzech. Ok. Co to mamy? Za rangę szóstką, szóstą mamy ciekawy styl chodu i paczkę z amunicją, czyli nie aż tak ciekawe rzeczy, bym powiedział. A sok z małży. Flaga obozowa z logo soku z małży marki Bulldog Sleep. Hmm, jestem ciekawy, czy to Bulldog Sleep się jakoś pojawi w fabule. Może to tak, wiecie, zapowiedź czegoś przyszłego. Zmiana metalu broni długiej. A, darmowa zmiana metalu, ok. Mamy na zarangę dziewiątą bizona do studia fotograficznego jako tło oraz zestaw przedmiotów dla konia. Za rangę dziesiątą zdjęcie wodospadu do naszego baru. Za rangę jedenastą mamy nowy ogon dla konia. Za rangę dwunastą paczkę z zapasami i paczkę z zapasami, czyli po prostu dostaniemy dwa razy pewnie lub dostaniemy ich więcej. Za rangę trzynastą mamy wybrane przedmioty łowcy nagród. czterdzieści procent taniej, ok. Końskie wąsy dyskretne i luźna czerń i biel za rangę piętnastą. Za rangę szesnastą zdjęcie rancza Emerald, to spoko do naszego baru. Za siedemnastą osłonę indygo płócienną. Lubię te płócienne osłony, także nawet się cieszę. Dodają inne kolory i filtr niebieski do zaawansowanego aparatu. Za rangę osiemnastą paczkę z materiałami, za dziewiętnastą dwadzieścia pięć sztuk towarów u Cripsa. No i za rangę dwudziestą mamy flagę z postaciami w zwierzęcym nakryciu głowy. A, okej. O, dziwne, ale spoko. Do studia fotograficznego mamy tło ogród, takie troszkę rzymskie bym powiedział, lub greckie. Osłona w grochy szałwia, płótna do dekoracji broni za rangę dwudziestą pierwszą spoko. Paczka z amunicją za dwudziestą drugą, za dwudziestą trzecią poza na skrzyniach.
I kolejne trzy sztabki za dwudziestą czwartą, a za dwudziestą piątą, czyli w jednej czwartej drogi dostajemy klamrę. Nawet ciekawą, oraz wylewne powitanie z gestów. Za dwudziestą szóstą pięćdziesiąt dolarów, spoko, zawsze się przyda. Za dwudziestą siódmą nową grzywę dla konia, za dwudziestą ósmą paczkę z amunicją oraz zestaw przedmiotów kolekcjonerskich, czyli równie dobrze pieniążki by nam mogli dać, ale spoko. dwudziestą dziewiątą wybrane konie, zniżka czterdzieści procent i za trzydziestą dostajemy dwadzieścia pięć procent premii P D do roli. Ciekawa opcja, nie powiem, że nie. Takie zwiększanie tej premii. Za rangę trzydziestą pierwszą Frędzle, Czerń i Biel. Za trzydziestą drugą zdjęcie Wapiti o świcie do naszego baru oraz zmianę metalu broni za darmo. Za trzydziestą trzecią Festa Soda logo. Ciekawe są te loga. Czy one coś dodatkowo znaczą, czy nie? Czy tylko to są po prostu, wiecie, loga gdzieś tam, które były w grze i tyle. Za trzydziestą czwartą przedmioty dla konia i za trzydziestą piątą czapsy Louden. Ja akurat czapsów nie lubię, ale jeżeli ktoś lubi, to spoko opcja. Płócienna osłona purpura za trzydziestą szóstą. Zestaw do pielęgnacji broni oraz wybrane buty pięćdziesiąt procent taniej za trzydziestą siódmą. Za trzydziestą ósmą uuu, maska Iron Tooth. Ciekawie wygląda. Za trzydziestą dziewiątą czerń i biel nowy ogoń dla konia. I za czterdziestą trzy sztabki złota. No, czyli tak po trzy sztabki będą nam dawać tutaj. Za czterdziestą pierwszą mamy filtr do kamery. Filtr kamery śmierci, cokolwiek to nie oznacza. I uzupełnienie zacieru za darmożkę. Za czterdziestą drugą zestaw przedmiotów kolekcjonerskich. I znów jakby nam dali kasę. O, to jest bardzo fajna rzecz. I znowu troszkę się dziwię, że to jest w przepustce, ale okej. Ulepszenie sakwy na amunicję strzelba. Teraz w sakwie na amunicję zmieścisz więcej nabojów. Petarda. Dużo używam strzelb, więc fajnie, cieszę się. Płócienna osłona bursztyn za czterdziestą czwartą. Za czterdziestą piątą żelatyna jako nasza marka na fladze obozowej oraz paczka z amunicją, głównie noże do rzucania, butelki ogniste, tomahawki, dynamit. Spoko.
Za czterdziestą szóstą przywołaj nowy gest. Za czterdziestą siódmą dwieście nabojów sypiających, za czterdziestą ósmą znowu nowa grzywa. czterdziesta dziewiąta zestaw składników bimbrowniczych i za pięćdziesiątą, czyli za połowę drogi, mamy klamrę Split Hair z hmm, rysiem może? I karta umiejętności do odblokowania jedna za darmożkę. Idąc dalej mamy zdjęcie polującej pumy, czyli obraz za pięćdziesiątą pierwszą. Grzywa dla konia za pięćdziesiątą drugą, filtr rany za pięćdziesiątą trzecią, wybrany kapelusz za darmo oraz paczka z amunicją za pięćdziesiątą czwartą oraz następne trzy sztabki za pięćdziesiątą piątą. Za pięćdziesiątą szóstą pięć sztuk feromonów legendarnego zwierzęcia. Kolejna flaga za pięćdziesiątą siódmą, za pięćdziesiątą ósmą dolary oraz gest. pięćdziesiątą dziewiątą ogon dla konia. I za sześćdziesiątą znowu ciekawa rzecz, czyli ulepszenie sakwy na amunicję do karabinu. Super sprawa. Za sześćdziesiątą pierwszą grzywa dla konia, sześćdziesiąta druga filtr zabójczej precyzji, wybrane przedmioty roli na sześćdziesiątej trzeciej, zniżka za darmo, paczka z amunicją na sześćdziesiątej czwartej i płócienna osłona szmaragd. Oraz zwiększa nam się znowu premia do roli do trzydziestu procent na sześćdziesiątej piątej. Na sześćdziesiątej szóstej ulepszenie do kart umiejętności za darmo. Na sześćdziesiątej siódmej futrzany płaszcz Washwood. Spoko wygląda, pasuje do tych czapsów przednich. Poza łowcy na sześćdziesiątej ósmej do zdjęcia. Zdjęcie przyrodnika na sześćdziesiątej dziewiątej do baru i filtr żółty. I na siedemdziesiątej trzy sztabki złota. Smukła bieli czerń, grzywa dla konia na siedemdziesiątym pierwszym, na siedemdziesiątym drugim darmowa odzież wierzchnia, kupon. Płócienna osłona biel, o to ciekawe, na siedemdziesiątym trzecim, że może ładnie wyglądać. Paczka z zapasami na siedemdziesiątym czwartym. Rękawice znowu pasujące do tego stylu czapsów i kurtki na siedemdziesiątym piątym, ładne. I na, na siedemdziesiątym czwartym, przepraszam, na siedemdziesiątym piątym mamy węża w kieszeni, a dokładniej na klamrze w sumie. Na siedemdziesiątym szóstym wystrój baru, pięć sztabek, zniżka. Trzy sztabki na siedemdziesiątym siódmym dla nas. Kukunamuniu gest na siedemdziesiątym ósmym, nowy ogon na siedemdziesiątym dziewiątym oraz tajemnicza nagroda na osiemdziesiątym i słoneczny rumak na fladze obozowej.
No i rozpoczynamy tak naprawdę ostatnią dwudziestkę. Mamy filtr wybielający do aparatu na osiemdziesiątym pierwszym, na osiemdziesiątym drugim znowu złoto, na osiemdziesiątym trzecim przedmioty kolekcjonerskie i osiemdziesiąty czwarty znowu ciekawa opcja, czyli ulepszenie sakwy na amunicję do pistoletu. Talizman na osiemdziesiątym piątym i paczka z amunicją. Wybrane poncho za darmo na osiemdziesiątym szóstym, poza kapeli banjo na osiemdziesiątym siódmym, na osiemdziesiątym ósmym znowu grzywa. Trzy sztabki złota na osiemdziesiątym dziewiątym i paczka amunicji, fajnie. Paski czerwony na dziewięćdziesiątym. Jeżeli komuś było mało psów, to fajnie, aczkolwiek wolałbym, żeby na przykład dodali możliwość posiadania dwóch w obozie. To by mnie bardziej cieszyło. Najlepszy strzał, czyli gest na dziewięćdziesiątym pierwszym, na dziewięćdziesiątym drugim. Schludne wąsy dla konia, nice. Kręcone, śmiesznie będą pewnie wyglądały. Płócienna osłona ametystowa na dziewięćdziesiątym trzecim oraz trzy sztabki złota. Mapa skarbów na dziewięćdziesiątym czwartym, wybrane przedmioty roli za darmo na piątym. No i wchodzimy w ostatnią piątkę. Tajemnicza nagroda na dzie-, o dziewięćdziesiątym szóstym. Podróże z obozu. Naucz się, jak szybko podróżować z przenośnego obozu. No i to jest game changer, proszę Państwa. No, ta opcja to jest bardzo duża różnica, bo tak naprawdę podróżować z przenośnego obozu oznacza podróżować z dowolnego miejsca mapy, bo rozkładamy ten obóz i mamy szybką podróż. Super sprawa. O, tu jestem zdziwiony, Rockstar, naprawdę fajnie. Upłynęliście, ale fajnie. Tło rumaka na dziewięćdziesiątym ósmym. Osłona tartanowa, rudo-brunatna. To może być ciekawe. Barwnego płótna, no to może być ciekawa osłona. Trzy sztabki złota na dziewięćdziesiątym dziewiątym, no i na setnym pas na broń i kabura Esteves. Ćwiekowany pas na broń, dodatkowa kabura ozdobnym skorpionem i łańcuszkami. I do tego klamra Broken Hoofs osiołkiem. Fajna klamra, śmieszna. Ciepły strój chroniący przed zimnem Mormont, czyli cały strój. No, taki minimalistyczny bym powiedział.
House together.
No i słuchajcie, tak to w sumie wygląda. No jakbym miał podsumować te przedmioty, które tutaj dostajemy, no to zdecydowanie na plus a pederoli oraz wydajne gotowanie w tych pierwszych przedmiotach, no i wiadomo, sztabki złota zawsze na plusie. Następnie, co tu mieliśmy, na którym tutaj na trzydziestym następne pederoli, czyli fajna, fajna sprawa.
Następnie na poziomie czterdziestym trzecim mamy tą amunicję do strzelby, super według mnie dodatek. Następnie od czterdziestego trzeciego lecimy do sześćdziesiątego piątego, znowu zwiększenie pederoli. Myślę, że to duży booster. O ile oczywiście ktoś będzie ekspił jeszcze te role, nie? Następnie tutaj sakwa na amunicję do pistoletu na osiemdziesiątym czwartym. Tutaj znowu podróże z obozu, mówię Game Changer na dziewięćdziesiątym siódmym. Gdzieś jeszcze pominąłem amunicję do karabinu. Ale no to są największe według mnie zmiany, które nas czekają, czyli tak naprawdę te dwie nowe umiejętności, które mieliśmy po drodze. A no i zwiększenie amunicji do broni. To bardzo, bardzo zmienia rozgrywkę według mnie. No i tak naprawdę według tego, co czytaliśmy w informacjach od Rockstara, to ja tu nie liczyłem wszystkich sztabek złota, ale powinniśmy otrzymać dziesięć sztabek złota, jeżeli do siódmego grudnia kupimy przepustkę i następnie trzydzieści sztabek złota z samej przepustki.
Well, let me have a rule and a saw and a board, and I'll cut it.
Czyli de facto, jeżeli ktoś kupi do siódmego grudnia, to cała przepustka powinna mu się zwrócić.
I'll climb up a ladder with a hammer and a nail, and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house.
No dobrze, słuchajcie, na tym będziemy tak naprawdę kończyć nasze rozważania co do przepustki bandyty. Mam nadzieję, że moje rozkminki Wam się podobały, natomiast tak naprawdę efekty będziecie mogli ocenić sami dopiero jak wbijemy odpowiednie rangi bandyty i zobaczymy, co się z czym je. Także mówił dla Was Wodjak, graliśmy razem w R D O i omawialiśmy czwartą już przepustkę bandyty. Także dzięki, że ze mną byliście, dzięki, że chcieliście mnie wysłuchać. Napiszcie proszę w komentarzach, o czym chcielibyście jeszcze filmik zobaczyć i zostawcie subika, jeżeli Wam się podobało. A tymczasem żegnam się z Wami i do następnego. Hej, hej.